Maciek! Co się dzieje? Wow.
tysiąc sto sześćdziesiąt dziewięć.
Ile? Co? Jakim prawem? Wow, ale mi się żygać chce.
Ale teraz pierdolę to dwa.
Ale mi się żygać chce. Nie! Nie bij mnie! Nie! No nie! <laughs> Wow! Wow, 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 wow. Co się dzieje? Halo, Houston! Ja nie nadążam po prostu za tym pociskiem. Halo? Wow, kosmos widzę. Wypadłem poza mapę chyba. Halo, dzień dobry, cześć i czołem, witam was moi kochani serdecznie z tej strony Sharikan, tak, z tego kanału śmiesznego SharikanVR. Dzień dobry, cześć i czołem, siema. Dzisiaj będziemy sobie z Maciusiem grali w VRChat i będziemy spędzali razem wspólnie czas i znalazłem ciekawą mapę, gdzie będziemy się posiłkować kung fu. Będziemy dzisiaj zbijać talerze, cegły i będziemy się siłować, chyba. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie znam, nie znam tej mapy dokładnie. <laughs> Proszę bardzo, Maćku, nawet ci portal postawiłem. Idę tu.
<laughs> Coś nie możesz.
<laughs>
<laughs> Podskocz! Do góry!
Ale jaja. <laughs> No skaczę przecież, no.
A ja mówię.
No on szedł! O, dobra. Jakie gówno po prostu, no. Okej, dobra, co to jest player name? Dlaczego tu niby jest Maciek pokazany, co? Co to ma znaczyć?
A mnie widać, a mnie widać.
Co to jest?
Ja jestem, ja jestem, ja jestem.
Co to ma być? Co to ma znaczyć? Czemu? <laughs>
<laughs> No, ej! A czemu ja jestem?
Nie wiem.
Player name.
Ty musisz chyba walnąć.
Okej, dobra, dobra.
Ty musisz w to. Kopnij w to.
Nie, nie, nie.
Kopnij.
Ja muszę się nazwać. Ja jestem na V R C.
Jak się musisz nazwać? Coś ty zrobił?
O, aż, aż, aż mnie, aż musiałem wstać.
Wow! Jaka nuta!
Dobra. Teraz tak, żeby mi spokoju nie uderzyć, to jest najważniejsze.
<laughs>
Co jest?
Wiesz, co tu się wyświetliło? Że jesteś dupa, że jesteś dupa.
Dziewięć. To jest prawidłowa liczba.
Ja chcę iść. O, co to jest?
O, jest Sharikan na ekranie.
Ja mam naładowane jakieś te.
O! Co? A! Zobacz, patrz, pa, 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 pa.
A to...
Dziewięć.
Co? No, no, pff.
Co?
No bo to jest im większe, tym jest słabiej. Widzisz? High score. Kto jest najwięcej? Kto najdalej walnął? osiemnaście metrów poleciał.
To ma polecieć dalej. Nie, ja nie wie... Jeszcze raz ja.
Aha.
Patrz, patrz. Co jest? Ja nie mogę tego trafić. To się od... Co jest? No nie. No, ej.
Idź się odsuń, odsuń się lepiej. O.
Ale udało się.
Co się udało?
A nie. A, Maciek, Maciek dwadzieścia siedem czterdzieści siedem.
Co? Gdzie to poleciało? Co? Jakim prawem to tam poleciało? Nie wiem, co ty zrobiłeś, ale zrobiłeś to źle. I teraz pokażę ci...
Zrobiłem bardzo dobrze. No.
Pokażę ci teraz moją moc.
Smash!
A, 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 a.
Ile? Co to się dzieje z tym światem? Czemu to wszystko lata?
A żeś tak pierdolnął, że to tak poleciało.
sto trzydzieści metrów!
sto trzydzieści.
Ło! Widzisz to tam? Daleko jest. Aha.
Teraz czakrę ładuję i jak Son Goku. K, E, A, M. Co jest? Czemu to nie leci?
Chłopie, ja mam moc. Patrz! Patrz, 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 co teraz robię. Patrz, co teraz robię. Dwoma pięściami.
Dobra.
Patrz. Raz.
Worek leci do ciebie.
Dwa. Wyobrażam sobie, że to jest twoja morda, nie? To jest moja tajemnica sukcesu.
Okej.
Okej, dobra, to było słabe.
Okay. <laughs> Bez baseballa nie jesteś taki mocny.
To była rozgrzewka, nie? Teraz zobaczysz pierdzielnić.
A co to znaczy czterdzieści pięć? Co ty zrobiłeś?
A nie wiem.
A? Co? Co?
sto trzydzieści osiem metrów!
Lepiej niż z baseballa.
No, widzisz te pazury? One nie są na pokaz.
Nie zadzierajcie z kangurem.
<laughs> Kangury mają. Ej, bo ja wyjść nie mogę.
Nie, dobra.
No wypuść mnie stąd! <laughs>
Co jest?
O kurde. O shit, ale to poleci.
Overport, gdzie to jest?
No przed tobą.
Uff. Co? Co jest? Nie. Nie.
Co, ile to poleciało? Przeczytaj mi, bo ja nie dowidzę. Ile to jest tam? Ile tam jest napisane?
Licznik zamknąłem, Sharikan. Takiej liczby nie ma nawet. Tyle zer się pojawiło na tablicy, że nie da rady tego obliczyć.
Wygrywasz. No, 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 widzę właśnie, jak daleko poleciało. Nawet <laughs> z podestu nie spadło.
Nie, to... Kurwa.
<laughs> Zobaczysz teraz mistrza.
Ale ja podbijam. <laughs> To jeszcze leci.
siedemset sześćdziesiąt metrów! I co ty na to? <laughs>
O kur... Ja nie wiem, co, co ja mam powiedzieć w ogóle, nie? Ja nie wiem, co ja mam powiedzieć. Ty jesteś mistrzem. Jesteś mistrzem, nie?
A tak się śmiałeś z tych pazurów ostatnio. <laughs>
Nie, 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 dobra.
Wow! Oh shit! O kurde! Co zrobił? Gdzie to leci niby?
Co tu się dzieje?
Coś to jest... What?
dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok mamy.
<laughs> No brawo ty. Ja, ale wysrał. Okej, dobra. O, chcesz, chcesz na pałki? Dobra, dobra, zobaczysz.
U, u.
Teraz zobaczysz moją. Zobaczysz moją teraz, jak wyciągnę. <laughs> Nie żartuję. Wpuśćcie mnie to, wpuśćcie mnie to.
Dajesz, dajesz ten worek, dajesz, on cię obrażał, dajesz, nie patrz na licznik, jedziesz, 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 cztery sekundy jeszcze, dajesz, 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 jeszcze. O.
Adios.
Ale to leci jak torpeda, zobacz, co tu się dzieje. Zobacz, to, to prędkość światła teraz mija teraz, zobacz.
No.
O, co jest? Ty za mapę wyleci.
No, ciekawe, czy tam się da za mapę wypaść. O.
Co? Ja myślałem, że ja piznąłem daleko, ale ty to szacun. trzy tysiące sześćset osiemdziesiąt trzy. Nie.
Uuu.
Co? Przecież ja nie dotknąłem tego, tu mam pałkę.
<laughs> Co ty?
No, oszukali mnie. No przecież do niego nie dotknąłem.
Gdzie to? Czekaj, gdzie to jest? Gdzie to poleciało?
Przecież, przecież, co? Przecież ja tego nawet nie dotknąłem. <laughs>
Co? Co?
Poleciało ci co?
Co?
O, to pobiłeś chyba mnie nawet teraz.
No, ty tak źle nie zrobiłeś jeszcze nigdy. <laughs> Co ty palcami bijesz? <laughs> Jaka mina. Wow, co jest? O kurde, ale to może polecieć.
O, leci.
Oh shit, oh fuck, oh shit. Nawet kamera mi się zbugowała, nie pokazuje za bardzo co, tylko wynik leci.
Eee, na pustynię trafiło, bo u ciebie tego nie widać. Na pustyni się zatrzymało. Tu, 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 tu.
Widzę, że trening Beat Sabera nie poszedł na marne. <laughs>
<laughs> A gdzieś jak uderzałem worek?
Jaki wynik? Ile tyś tego naklepał? Co? Nie ma szans! Ja pierdzielę! Ale będzie teraz. O, widzę pustynię!
Jak leci!
Yes.
Jak leci! Ale nie da rady, nie da rady.
O mój Boże! Siedem i pół tysiąca! Dobra, tak być nie może. Zejdź, zejdź, zejdź!
No. Dobra, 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 ustępuję. Dajesz, Sharikan, machasz tym, dajesz, dajesz. Wyżyj się na tym, jakby schabowego tłukł. Jutro niedziela, jutro niedziela.
A!
Chcesz jeść obiad chyba, co? Chcesz zjeść obiad jutro chyba, tak? Ziemniaczkami młodymi, dawaj.
Chcę zjeść obiad!
Chleb, chleb schabowego, dawaj, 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 dawaj.
A! Chcę obiad!
Wow, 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 wow.
Ale nie jest tak dobrze jak twój.
Ale leci grubo.
Ale nie poleci tak daleko.
dwieście metrów na sekundę. O kurde, ale przynajmniej jutro zjesz schabowego. Dajesz, kurde, dajesz, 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 obrażał cię, obrażał cię, powiedział, że nie zjesz jutro obiadku, jedziesz, jedziesz go.
Co?
Raz, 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 machasz. No. Dawaj, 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 dawaj. Machaj, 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 machaj. Językiem, ugryź go, ugryź go. Ugryź go, ugryź go, gryź go, no gryź go.
To nie mówi, że koniec czasu! Nie!
A żeś nastukał pięćset dwadzieścia sześć i poszło wszystko w dupę.
Wszystko w pizdu! Cały misterny plan! Maciek! Maciek! Bito! Bito! Jakby jutro miało nie być! Bit! O kurde, znowu rekord chcesz pobić? Jaki ty taki wynik wyciskasz?
Co jest?
<laughs>
Nie! Ja, ale przecież uderzyłem worek. Dlaczego? Dlaczego? Dwa razy go uderzyłem i nie poleciał.
Naj... Najgorzej!
Nie, ja się zmęczyłem, już nie mam siły.
Ale ja myślałem, że ja miałem faila.
Nie. Nie. No.
O, dobra, patrz, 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 tu są jeszcze inne konkurencje.
Nie.
Patrz! Widzisz to? Patrz, co tu mamy. Możemy w to pieprznąć.
Nie mogę.
Możemy, patrz, głową!
A.
Możemy głową!
Nie! For advanced user! No to klikam głową, player Maciek, patrz na mnie. Ała! No, ja pierdolę. No co jest? O, dobra, udało się.
Tu, tu jest jakiś licznik czegokolwiek. Okej, pozwól, że ja użyję...
No spróbuj sobie.
Głową mam próbować?
Nie, no. Jest dobrze, dasz radę.
Nie.
O co tu chodzi? No jak to zbić? <laughs> Ale patola.
I ten dźwięk, i ten dźwięk. O, to ty, ty chyba o dywan uderzasz, co? Czekaj. Dobra, poświęcimy się. No jak?
Co?
No nie, masakra.
No rekord, no rekord, pięć razy.
O, sit on.
Co? A on usiadł na to! On na to!
Eee, usiadłem.
Usiadłeś na ten worek! Ej, usiądź! Ej, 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 usiądź! Błagam cię, usiądź na ten worek!
Dobra.
O, teraz mam motywację! Teraz mam motywację! Ale cię...
Sharikan, bo tutaj jest niedobrze. Jest źle. Jaka motywacja.
Ale to...
Dajesz, Sharikan, sklep mnie. Sklep mnie. Dawaj.
Zaraz po tobie będę klepał nie po worku. Maćku, jakieś ostatnie słowa?
Just do it.
Pewnie chcesz, żebym teraz ja poleciał, co?
Sharikan. Pewnie wiadomo, że teraz ty.
<laughs> O nie, będę żygał? Będę mocno żygał?
O.
Okej, Maciek, tylko spokojnie, tylko spokojnie, tylko spokojnie, uspokój się! Maciek, bo to źle wygląda, jak mnie tak klepiesz od dupy strony.
Sajana! Zobacz, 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 co robię! Sajana!
<laughs> Maciek! Co się dzieje? Wow!
tysiąc sto sześćdziesiąt dziewięć.
Ile? Co? Jakim prawem? Wow, ale mi się żygać chce.
Ale teraz pierdolę.
Ale mi się żygać chce.
To dwa.
Nie! Nie bij mnie! Nie! Nie! <laughs> Wow! Wow, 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 wow! Co się dzieje? Halo, Houston! Ja nie nadążam po prostu za tym pociskiem. Halo? Wow, kosmos widzę! Wypadłem poza mapę chyba!
One hour later.
Okej, wyleciałem poza mapę. Houston, mamy problem. Houston, Houston, mamy problem. Widzę planetę. Nie jest płaska ani okrągła. Ona jest jajkiem. Houston! Ale mnie w***ał Maciek. Zaraz się kosmos skończy. Ja widzę ścianę tam. Ona się... Zaraz się skończy ten kosmos. What the fuck? Ja dalej lecę! Co się dzieje ze mną? Gdzie ja jestem? Gdzie jest góra, a gdzie dół? Ja jakieś limbo trafiłem. Jestem za granicami kosmosu. Wow! O, wyląd... wylądowałem! <laughs> Na innej planecie! Wylądowałem na innej planecie! O, widzę moją dupę, ale fajnie. Okej. Ile to ma?
<laughs>
trzydzieści siedem kilometrów? trzydzieści! Chłopie, ja tam widziałem kosmos! Ja tam widziałem kosmos!
Widziałem właśnie.
Planety i poleciałem na inną planetę w ogóle.
Tak.
Cześć, trzydzieści siedem kilometrów!
No. O kurde.
Ale moja moc, moja, moja dupa ma moc na tym bolcu, jak siadła, to po prostu <laughs> zbustowała razy do...
Tak. Dobrze obciążyłeś to. No, ale zobacz na ten wynik tutaj w ogóle.
No wiem! Właśnie widzę!
tysiąc dwieście.
Ale, ale powiedz, wyobrażałeś, że, że...
Jo, ja nie wierzę.
Wyobrażałeś sobie, że klepiesz mnie po dupie, co? I dlatego taki wynik.
A i tak celnie.
<laughs>
Trochę słabo ci idzie.
No kurde, bo ucieka cały czas. Dobra, w dupę, ale pierdolę teraz.
Bo grubo ten no to to się...
Zamknij się!
Gówno tam. Nie wiem, próbuję...
Ja też nie wiem, ale to ona dużo mniej ruchów wykonała od nas i miała taki wynik.
Dawaj, rzuć, mocno.
No wiem właśnie.
Teraz.
A, gówno. Za nisko ziemi leci. O nie, wysoko leci.
Ale zobacz jak, no.
Ty, a to dobrze walnąłem tym młotkiem.
No właśnie, bardzo dobrze.
Kijowo, żem nabił ten wynik, ale dobrze uderzyłem tym patykiem. Jest dziesięć! Będzie jest dziesięć! Jest dziesięć! Dobra!
Jest.
Mam magiczne dziesięć! Dobra, więcej mi nie trzeba. Jest dziesięć. Woo! O, jest i pecetowiec. Czekaj, bo zobaczymy, jak pecetowiec nawala w to. <laughs> Co? Na punch guna!
Co, co ty robisz?
<laughs> Ty widzisz co?
Ej! Z tyłu masz pączka!
Czemu tak nic nie bije?
A ja... Nie, no nie.
Czemu on tak wolno chodzi?
Klikaj myszką! Jaki upośledzony.
Ale nabił!
No, pięćdziesiąt cztery!
Czy to ten mikrofon za sto dziewięćdziesiąt złotych?
Szkoda, że to tak wlatuje w powietrze.
To się patrzysz na mnie.
Ten mikrofon jest tak do dupy trochę.
To nie mikrofon, tylko karta dźwiękowa.
Jest, zawieźcie kotem. Ty na jakim teraz jesteś mikrofonie, tak mi powiedz?
No na tym nowym. Kurwa, śmieję.